Cześć, tutaj kolejna rasa, jaką jest srebrniak. Srebrniak polski. Polski długodzioby lotny. Trzy bia- białoogony, jeden wylot, a raczej przeplot. No i zaraz zaczynamy opisywanie tej rasy. <clears throat> Generalnie gołąb szczupły. Yy, jeśli chodzi o białoogony, yy, to ogon biały, bez yy, wstęgi na końcu i bez yy, tak zwanego fartucha na początku ogona, na kuprze, czyli takich yy, szaro-niebieskich piór, tak jak mają na szyi. Nie może być takiego przebarwienia, to musi być idealnie białe. <clears throat> Dobra, może te, tą samiczkę tu pogonimy troszeczkę. Są to trz-, dwa samce, jeden młody, tutaj ten wylot, przeplot. Yy, to chyba też będzie samczyk i tu samiczka. No i co, zaczynamy standardowo od góry gołębia. Yy, dziób. Dziób ani niezbyt cienki, ani niezbyt gruby. Myślę, że mniej więcej coś takiego jak ta samica. Jak ten młody może. Na pewno nie taki dziób jak tutaj te samce. W szczególności ten starszy z zieloną, yy, z zielonym znacznikiem. Dziób ma być proporcjonalny, niezbyt długi, jedna trzecia, generalnie jedna trzecia długości głowy. Dalej woskówki. Woskówki białe, yy, ściśle przylegające do tułowia, na, yy, przepraszam bardzo, do dzioba. Yy, ogólnie głowa ma tworzyć z góry, patrząc, yy, jednostajny klin, który się rozszerza od początku dzioba do końca głowy i na końcu ma być delikatnie zaokrąglony. Ogólnie głowa ma być na końcu delikatnie zaokrąglona, ale to delikatnie i wchodzić ładnie w szyję. Oko. Oko jak, jak najbardziej możliwie osadzone, y, u góry, w tylnej części głowy, czaszki. Brew czarna. Tutaj akurat mamy słabo to pokazane, bo większość ma jasną brew, nawet wszystkie. Ten młodziak na, jak na razie ma najciemniejszy chyba. <clears throat> Właśnie, brew ma być czarna, yy, niezbyt gruboziarnista, tylko właśnie taka bardziej przylegająca, chociaż ma być gruba, widoczna. Przede wszystkim o to chodzi, żeby była ciemna. I tam czasami mają nie do końca opierzone właśnie, bo yy, te, ta brew zasłania tym piórom możliwość dorośnięcia. No i to jest ogólnie fajne tutaj, fajne. <clears throat> Yy. Dalej, tęczówka, tęczówka oka ma być biała, możliwie yy, taka bardziej porcelanowa, że tak powiem. Nie ma tutaj żadnych czerwonych czy tam innych przebarwień. Źrenica mała, czarna. Szyja, gardło ogólnie ma być wycięte jak najbardziej. To znaczy nie w jednym miejscu, tylko takim łukiem. Szyja lejkowata, zwężająca się w kierunku głowy. Ma wchodzić nie tak jak u sroki łowickiej, szyja nie wchodzi w środek korpusu, tylko właśnie opiera się tak bardziej na całości, na barkach. <clears throat> Już nie pamiętam dokładnie, ile lotek w ogonie miało być, ale chyba jedenaście. Z tego, co mi się tam przypomina. Na pewno sroka łowicka ma dwanaście, a tutaj nie pamiętam na srebrniaku. Nie interesuję się zbytnio tą rasą. Yy, hoduję tak tylko, że hoduję. Dokładnie w sumie nawet się na niej nie znam, bo te nowe typy srebrniaków są całkiem inne. <clears throat> Dalej, yy, plecy opadające do ziemi, nie noszone tak jak sroka, tylko yy, wyprostowany ma być gołąb, opuszczone plecy, jak, jak to możliwie jest yy, do wykonania. Zarazem skrzydła to samo. Ogólnie długość skrzydeł ma być do połowy, mniej więcej połowy <clears throat> tej wstęgi czarnej na ogonie, tak jak tutaj widzicie, tego tutaj, tak jak u niego. No a kiedy już nie mamy czarnej wstęgi, tylko mia-, mamy tutaj biały ogona, no to musimy sobie mniej więcej tak wyobrazić, gdzie by była ta wstęga. Wstęga ogólnie nie może być też, yy, <clears throat> no ma tam umiarkowany, że tak powiem, yy, szerokość. Nie może być za szeroka, nie może być za wąska, za mało widoczna, bo to różnie też bywa, różne są wady.
Pierś ma być schowana, ale delikatnie zaokrąglona, nie wystający tam jakiś nie wiadomo co, tylko delikatnie zaokrąglona. Gołąb ogólnie zwarty. Skrzydła to samo, nie mają być jakie, jakoś tam, yy, mają być dobrze przylegające do tułowia. Dalej żyła jeszcze, zapomniałem o gardle do końca dokończyć. Żyła jest niedopuszczalna w tej rasie. Dalej nogi proste, delikatnie ugięte, jak możliwie to jest wysoko osadzone. Proste, czyli nie krzyżują tam jakoś się w kolanach, <clears throat> nie zbliżają. Uda yy, szczupłe, chude, nie jakieś tam toporne, opierzone. Tutaj staw skokowy yy, ma być yy, opierzony poniżej stawu skokowego maksymalnie koło centymetra, ale z tyłu, tak że powiem tak, kolano yy, jest odkryte. Co tu można więcej jeszcze o tym srebrniaku powiedzieć? Ogon gen- generalnie zwarty, nie tak jak na przykład u tamtego samca i widzicie, że on już dotyka podłoża, bo ma urąbany ten ogon, ma zniszczony. I ten gołąb na przykład jest zbyt gruby, to samo ten samiec. Ta samiczka jest najszczuplejsza, ale to też jeszcze nie jest to. Yy, długa noga ma być w miarę, proporcjonalna oczywiście, ale ma być w miarę długa, nie to co na przykład u tego gołębia. Ten gołąb, ogólnie te gołębie to są kaczki, <clears throat> no może z wyjątkiem tego młodego. Ten młody ma taką w miarę tą nóżkę już do zniesienia. Może i ta samiczka, ale choć w sumie też mają za krótkie nogi jak dla mnie. Głowa ma być prosta, wydawać się prostą głową, tak jak na przykład u tamtego młodziaka, bo ten stary samiec już ma na przykład głowę nie taką. Ma już ten dziób, te woskówki mu odstają, nie tworzy to jednolitej linii. Już nie jest tak, jak powinno być. Pazury mają być białe, nie wiem czy już mówiłem. Proste oczywiście, bo to za tym idzie postawa dobra gołębia.
Jeszcze wylot a przeplot. Wylot to jest gołąb, który ma trochę białych piór w ogonie. Yy, znaczy, no białych piór w ogonie i trochę ze, ze wstęgą. Yy, tylko że wylot się różni tym od przeplota, że wylot ma te pióra ze wstęgą po bokach. W środku zawsze ma tylko i wyłącznie białe pióra. A przeplot ma, tak jak ten, niech on pofrunie, sobie zobaczycie. O. Czarne pióra w środku. Znaczy nawet jak będzie <clears throat> tylko czarne pióro na środku, a, nie, a po bokach będzie białe, no to też to nie jest wylot do końca, bo wylot, no w ramkę musi się zamknąć po prostu. Ramka to znaczy, że po lewej, po prawej stronie najlepiej, żeby był, było czarne pióro. No a tutaj nie do końca. On ogólnie jest po białogonach, czyli na biało, yy, na biały ogon samiczka i powinno iść białe, choć to różnie bywa. Bo to jest na przykład tutaj jest właśnie ta para parzysta. I to jest po nich młody. I tutaj też jest młody właśnie po tej parze, tylko że z tamtego roku. <clears throat> Te gołębie ogólnie im starsze, tym się robią bardziej takie toporne, takie większe. Młody to jest fajny, szczuplutki. Wydaje się, że będzie super gołąb, a jak stary to później wychodzi taki, taki właśnie o, gruby, gruba szyja. Co z tego, że ona jest zwężająca, jak jest gruba i w ogóle ten gołąb jest gruby. Już tak być nie powinno, no ale wiadomo, no. Wszystko ma swoje uroki, jak, jak, jaka jakość taki gołąb. <clears throat> Na przykład z tą y, czarną oprawą oka to jest y, już y, no dużo osób, dużo wersji wymyśla, y, od czego ta oprawa może bieleć. No, od karmienia, od nasłonecznienia, tam już no, różne są teorie, ja nie wnikam, nie interesuję się zbytnio tym. Dla mnie jak ma, to ma, jak nie ma, to nie ma. Dużo osób tu właśnie oszukuje, że maluje im to. Dużo handlarzy na rynkach można spotkać, że jak tylko zapada trochę deszcz, to od razu przykrywają je czymś. Albo najlepiej chowają i z, chowają do klatek i się zwijają, bo nie chcą właśnie patrzeć jak... Nie chcą, żeby ludzie zobaczyli, że mm, jak, jak coś tam było malowane i to ścieka. <clears throat> U srebrniaka jest bardzo ważna też yy, postawa. To jest jedno właśnie z takich kluczowych elementów. Tak jak na przykład ten młody, no już jest potencjał w miarę, to może stać w kolejnych pokoleniach, ale na przykład po tamtym samcu już yy, no nie przekazuje i bardzo dobrze, że nie przekazuje tej postawy, bo on siedzi właśnie tak w większości na ogonie. A młody na razie wychodzi fajny. Tutaj ten z tamtego roku też już był progres. W tym roku już jeszcze lepiej. Także nad każdą rasą trzeba pracować. Przede wszystkim zapoznać się z wzorcem ogólnodostępnym w internecie. <clears throat> Tutaj też one mają siódemki obrączki, nie wiem czy mówiłem. No i tak jak ostatnio mówiłem, w razie jakichkolwiek niedociągnięć, błędów, proszę pisać w komentarzach, pisać na Facebooku, na priv, czy to na grupie, czy to gdzieś, abym ja to zobaczył, gdzie zrobiłem błąd, jaki błąd, co można by tu poprawić. Czyli krytyka mile widziana. I dobra, na dzisiaj to było wszystko. <clears throat> Zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrybowania oraz wchodzenia do członków grupy na Facebooku. To ogólnodostępny link w opisie. Pozdrawiam.